Cześć, witam Was z pięknego wzgórza w mieście Huddersfield. Jest tutaj wieża położona na szczycie tej góry, a to jest to miasto. Psalmista w psalmie sześćdziesiątym pierwszym napisał: Ty jesteś schronieniem moim, grodem warownym, wieżą, w której mogę się skryć przed wrogiem. Jeśli twoje życie jest w słabym miejscu i nie wiesz co dalej, uczyń Boga swoją wieżą, w której się schronisz i nic złego ci się nie stanie. Jeśli nie masz Pisma Świętego, napisz w komentarzu, wyślę tobie. Znajdź kościół tam, gdzie mieszkasz i zwróć się do Boga ze swoją troską. On jest naprawdę wieżą, której podbić nie można. Kryją się w nim słabi i w niej stają się silni. Wiele razy widziałem, jak Bóg zmieniał życie ludzi, którzy w nim znajdowali schronienie. Choć na początku wydawało się to mało wiarygodne, jednak kiedy ufali Bogu, czytali Jego Słowo, znaleźli ludzi wierzących i przyłączyli się do nich, aby schronić się razem z nimi w tej wieży, Bóg dokonywał wielu cudów. Do tego Cię zapraszam. Jeśli masz jakieś pytania, jakieś prośby do modlitwy, napisz w komentarzu. Odpowiem. Będziemy razem chronić się w tej wieży, aby Twoje i moje życie mogło być zachowane od zła.